Witam serdecznie, z tej strony Dawid Kubiak. Jesteśmy na Allegro Tech Days, dokładnie piętnastego lipca. To właśnie tutaj w siedzibie Allegro możemy znaleźć wiele atrakcji. Aktualnie znajdujemy się na strefie chilloutu. Można tutaj trochę coś przekąsić, a za chwilę pójdziemy po prostu do środka i pokażemy Wam, co możemy tam znaleźć. Również po drugiej stronie budynku znajduje się wiele pojazdów elektrycznych, które będziemy chcieli dzisiaj przetestować. A poza tym będzie również Kuba Klawitter. Tak więc zapraszam do obejrzenia. Znajdujemy się przed Łódź Solar Team. Nie jest to łódź, jest to pojazd solarny, napędzany energią słoneczną. Wejdźmy, zobaczmy, jak wygląda w środku, jak się prezentuje. Jak widzicie, dosyć skromnie, ale prawda, kierownica jest, są pedały, można jeździć. Karoseria tutaj w środku może to pięknie nie wygląda, ale naprawdę panele słoneczne, które znajdują się u góry i tutaj też na przodzie pojazdu, robią swoją robotę, ponieważ ponad tysiąc pięćset kilometrów można tym samochodem przejechać bez żadnego tankowania. Tak więc e, bardzo fajny sprzęt i na pewno drogi. Teraz idziemy na pojazdy elektryczne. Za chwilę sprawdzimy, czy deski i inne pojazdy, które tutaj się znajdują, są tak naprawdę godne polecenia. A również będę na nich jeździł po raz pierwszy, więc zobaczycie pewnie dużo śmiesznych e, ujęć.
Skręcasz w ten sposób, lewo, prawo. Odważnie trzeba. Przechylisz się do mnie, idziesz do przodu, wyprostujesz się, hamujesz.
Tutaj właśnie testuję Subwaya, można wiele innych pojazdów również tutaj znaleźć. <laughs> Zakładam kask. No, za chwilę będziemy ruszać. Są to deski miejskie. To są moje pierwsze kroki na tych deskach. Ale da się naprawdę szybko przyzwyczaić do jazdy. Naprawdę dzisiaj miałem przyjemność jeżdżenia na różnych deskorolkach, ale ta wydaje się najbardziej odpowiednia dla mnie. Cześć Kuba. E, czy, czy widzisz to w przyszłym roku?
Siema!
Czy, czy firmy na ogólnie pozwolą?
E, widzę.
Będzie to nowe.
Tak, myślę, że widzę to w przyszłym roku, widzę to w innym miejscu, żebyśmy mieli więcej miejsca na testy, żebyśmy mieli więcej miejsca, żeby sobie może polatać, popróbować porozbijać, ale niekoniecznie porozbijać, no ale polatać dronami e, i żeby zachęcić jeszcze większą liczbę firm, które mogą przyjść tutaj ze swoimi produktami, które możemy potestować, no bo
Świetna inicjatywa, ponieważ nawet nie ma dużych kolejek, a można wszystko tak naprawdę tutaj przetestować. Co, co jest.
no właśnie obawiam się tego, że za rok mogą być już duże kolejki, ale no, wtedy będziemy musieli to jakoś rozwiązywać.
No tak.
Więcej sprzętu, nie wiem.
Tak, tak.
Nie, na razie jest spoko. Bałem się tego, że albo będzie za mało ludzi, albo będzie za dużo ludzi.
Naprawdę mi się... Hmm?
Moim zdaniem jest idealnie, tak jak być powinno w tej chwili.
Prezentuje tak naprawdę, co, co można tutaj znaleźć.
My prezentujemy tutaj coś, co nazywamy zestawami dla, do konwersji rowerów na e-bike.
Hmm?
Czyli e, mamy takie małe pudełeczko, w tym pudełeczku znajduje się silnik, w kole zapleciony, znajduje się e, bateria, torba, w którą umieścimy tą baterię i to możemy zamontować praktycznie do każdego górala.
Do każdego górala. I nie wiecie, jaki koszt jest tego zestawu?
Taki zestaw sam bez baterii kosztuje od dwóch tysięcy złotych, od dwóch do trzech w zależności od mocy, od kilowata, kilowat to jest dwa tysiące, trzy kilowaty to jest trzy tysiące.
Mhm.
I bateria to jest dodatkowy koszt około półtora tysiąca.
Tutaj widzę za wami też inny pojazd.
Taki fatbike, ale to jest, to jest tylko dekoracja. Tam ten kolejny pojazd to jest taki dedykowany rower elektryczny, taki zbudowany od podstaw
Aha, no. Słyszałem, że koszt tamtego roweru nawet do dwudziestu tysięcy może się zatrzymać.
do dwudziestu tysięcy, do dwudziestu, do dwudziestu, może dwadzieścia z, z kawałkiem, bo tam możemy przejechać nawet dystanse sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów, a w, w tym wypadku no to tak naprawdę używamy jako bazy normalnego roweru górskiego, w związku z tym no nie musimy kupować kierownicy, wiesz, amortyzatorów, ramy i tak dalej, i tak dalej.
Do dwudziestu. Mhm. No tak.
Tutaj zakładamy tylko napęd. Piękne jest to, że to jest uniwersalne i pasuje praktycznie do każdego roweru. I z każdego roweru można zrobić praktycznie skuter. Nie wiem, czy miałeś okazję się przejechać.
Miałem okazję właśnie przejechać się tamtym rowerem i e, on waży prawie dwadzieścia kilo chyba, czterdzieści.
Tamten biały? czterdzieści. Tak, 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 tak.
To jest gigantyczna waga, nie wiem czy...
No, ja bym ci pole polecił przejechanie się na jednym z tych naszych konwertowanych rowerów, bo one mają, ważą raptem sześć siedem kilo więcej niż na normalny rower.
Aha. Aha.
Tyle, bo tyle waży tak naprawdę e, silnik i bateria. siedem kilo dosłownie. Więc e, nie czuję się tej masy absolutnie, nikomu to nie przeszkadza. No i wiesz, możesz tym jechać pięćdziesiąt na godzinę, pięćdziesiąt parę na godzinę bez pedałowania. Czy to się zamieniasz, zamieniasz rower w skuter.
No tak. Bardzo fajnie, dziękuję.
Dzięki.
Tak więc to już było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie. Do kolejnego razu. Cześć!